No witam. Witam z nowym rokiem. Już jest piątego lutego dzisiaj, dwudziesty piąty rok. Ale jeszcze nie widzieliście mnie pewnie. A chcę się pokazać, bo już dawno nic nie nagrywałem. A mnie będzie teraz widać nic. Dobra, wracamy. Nie nagrywałem, dlatego że siedziałem w papierach, szukałem maszyn, składaliśmy wnioski na Rolnictwo cztery zero. Pierwsze to było w tamtym roku. To złożyłem na opryskiwacz, ale przerzuciliśmy teraz na ciągnik, na Claasa Axiona. I już no też pytaliście mnie, kiedy tam jakiś ciągnik, no to właśnie może na żniwa się uda raczej. A jeszcze wcześniej przypomniałem sobie, że w dwudziestym trzecim roku była mm, modernizacja dodatkowa. Brałem, brałem w siedemnastym roku wariant, Claas Wariant i Claas Arion czterysta czterdzieści, zaraz pójdziemy. E, to tam później była dogrywka w dwudziestym trzecim roku i właśnie wczoraj podpisałem umowę w agencji i zamawialiśmy dzisiaj w Roltexie maszynę i tam jest, tam jest tak, e, bezorkowiec, to już mam bezorkowca od, od roku, bo w grudniu zeszłego roku kupiłem. Mm, agregat sześciometrowy, taki uprawowy, sześciometrowy i siewnik do poplonów A P V. Tylko tutaj miałbym pytanko, bo jedziemy teraz ósmego, dziewiątego lutego będzie w Lublinie Agropark i tam będzie właśnie też A P V, wystawiony siewnik i chciałem, chciałem właśnie idę zobaczyć, zaraz pokażę wam. Chodzi o napęd, będzie moduł sterujący sześć kropka dwa i do tego jest kabel siedmiopinowy i pewnie w tym klasie to mam, zaraz zobaczymy. Zaraz to będzie gdzieś z tej strony. Czy to chodzi o to? dwa, cztery, sześć, siedem. To pewnie o to chodzi. O te, o te gniazdo. Tak. Tak, to jest zwykłe takie do prądu. Do tam, no, zwykłe, niezwykłe. A to jakieś, no, na inną końcóweczkę. No i ten siewnik do poplonu właśnie tutaj się podłącza. Chodzi o, tam będzie, chodzi o to, napęd hydrauliczny, yy, Z tym modułem, ale chodziło mi o prędkość właśnie, bo można było podłączać gdzieś tam do koła, czujnik, coś takiego, ale też tutaj właśnie jest yy, te siedmiu, siedmiopinowe gniazdo, to będzie wskazywać prędkość i będzie tam podnoszenie, opuszczanie, także też będzie to rozłączało samo. Także dobra, już to wiem. I jeszcze co? Yy, dowiedziałem się, że ma być Claas Xerion, chyba największy, czy, czy, czy taka nowość z, z Claasów, z ciągników. E, no ten mój ma czterysta czterdzieści, a zobaczymy, jaki tamten będzie miał model. No ale to w sumie to nie, to nie Arion, to co ja plotę. No także pojedziemy, bo ja jeszcze składałem też wniosek na ochronę środowiska na kilka maszyn i też na maszyny w uprawie ekologicznej. To tam przeważnie do, do tuzów. Przeważnie do tuzów maszyny. No i to tam trzeba popatrzeć, poglądać. A jeszcze jakiś... Miałem... Jeszcze tam jest jakiś konkurs dziesięć tysięcy, zaraz zobaczę. Można wygrać, także to, to jest takie na zachętę, bo tu też nagrywam, jakby ktoś chciał się z nami zobaczyć, to ja będę przy stoisku Roltex tam gdzieś przez chwilę. Jak coś to piszcie, to się umówimy, jakby ktoś chciał przybić piątkę. No bo tutaj faktycznie mam dużo maszyn z Roltexu, także od praktycznie od samego początku naszego gospodarstwa to tam współpracujemy z tą firmą i jeszcze chciałem, nie wiem, czy mi, czy, czy będę miał zgodę, jak będę miał zgodę, to, to zaraz pokażę film, który tam pani Paulina omówi więcej, to z Facebooka, czy na Facebooku właśnie firma Roltex ma swój kanał, czy profil. No i tam dokładniej to, dokładnie wytłumaczy pani Paulina, co tam, co tam będzie się działo. Tylko że
Słyszałeś już? Strefa największych ciągników na świecie. Konkurs, w którym możesz zgarnąć dziesięć tysięcy złotych. Gość specjalny Mariusz Pudzianowski. Premiera najnowszego ciągnika Claas. Targi najlepsze w Polsce. Różne modele ciągników Claas, Rolnictwo cztery zero, profesjonalne doradztwo. Targi Agropark Lublin, ósmy dziewiąty luty, stoisko Roltex. Szczegóły w opisie. To co? Widzimy się? Daj znać w komentarzu.